Akurat kościół. Cześć w sobotę. Załatwiłam sobie gardło klimatyzacją w sypialni, więc będę mówić cicho i będę mówić dzisiaj mało. Plan na dzisiaj jest bardzo luźny. Prawdopodobnie pojedziemy do Porto da Cruz na baseny. Może się uda punkt widokowy Cabo Girao. Nie wiem, Girao, Girao, Girao. I być może uda się zahaczyć taką bardzo fajną, krótką lewadę. Jesteśmy z rodzicami tutaj, więc no nie ciągamy ich po jakichś mega trasach i lewadach, bo po prostu by tego nie przeszli, a chcemy razem spędzić te wakacje. Prawdopodobnie, jeżeli dzisiaj pójdziemy na lewadę, jeżeli się uda, bo słońce jest bardzo mocne i wczorajsze gorąco nas wykończyło, to będzie to Levada dos Balcões. No zobaczymy. Cabo Girao. Ale niestety chmury nam widok zasłaniają chyba. Taki klasyk. Cabo Girao to punkt widokowy, szklana platforma, zawieszona 580 metrów nad poziomem morza. Ale niestety chyba tego nie zobaczymy.
586.
Nie, 4,5. Kurde, miałaś rację, to jest płatne.
Dlaczego mnie to nie dziwi? Dlaczego mnie to nie dziwi?
<laughs>
Spoko, stąd też widać.
Chmury? No tak, rzeczywiście.
Bardziej, że jest zachmurzona, to co? O, patrz, tu jest bezpłatne.
Ty, ale ładnie tu widać. Gdzie tu jest bezpłatne?
Wskazówki ten, bezpłatne, wszystko robisz za free, także tutaj masz, patrz, metr za free.
Tak. Tak. I wszystko widać. Te same chmury co tam.
No, to samą mgłę.
No. A bilety kosztują 2 euro osoba dorosła, dzieci i mieszkańcy Madery za free. Chmury się przerzedzają, więc idziemy zobaczyć jednak. A tutaj eukaliptusy rosną.
Ulala. Ulala. No, spoko.
580 metrów, a nie 6.
Hier naar beneden. Hier is het ook eng. Papa, hoezo vind je dit niet eng, maar dit wel?
A tu chmura na nas leci. Super te chmury. Pod nami.
Nie schowa tej ręki, to nie zrobię zdjęć.
Tu, mamo, nie ma takiej opcji, musisz się wychylić.
No wiem, boję się.
Mieliśmy wątpliwości, żeby tutaj przyjść, szczególnie jak zobaczyliśmy te chmury, ale warto wydać te 2 euro. Nawet chociażby, żeby zobaczyć, że się jest ponad chmurami, które są nad oceanem. A tymczasem u Tomka.
Jednak wyszło zupełnie inaczej jeszcze. Wylądowałem na półwyspie Jastarnia i fajnie się. Dzikie miejsce za darmo. Nic tylko wstać i przeżywać.
Dojechaliśmy do Porto da Cruz. Baseny wyglądają tak. A tutaj ocean rozbija się mocnymi falami o brzeg. Wygląda to niesamowicie. Chwilkę na ten basen i mkniemy dalej. Jeszcze szybko nakręcę, bo tu się rozbijają fale od... O! I te fale wpadają do środka do tych basenów, bo są baseny ze słoną wodą. Może jeszcze... O! Oczywiście, że wlazłam do basenu mimo rozwalonego gardła, co mi się odbiło w następnych dniach czkawką, znaczy pogorszeniem choroby, ale warto było.
Fajnie. A chcesz tam stanąć? <laughs> Ale mnie nawet nie ochlapało.
Nie?
Nie.
Nie ochlapało?
Nie chlapało. Nie ochlapało mnie.
Wow, to teraz by cię ochlapało.
<laughs> Może no.
No. Obsługa zastanawiała się nad zamknięciem basenu, bo jak określili, ocean był zły tego dnia, ale ostatecznie udało się skorzystać. Fale bardzo mocno rozbijały się o klify i z impetem wpadały do basenu. Nawet kilku gości siedzących na zewnętrznym brzegu basenu zostało zepchniętych do środka. A ja musiałam gonić po kafelkach nasze odpływające sandałki. Nasze sandałki odpłynęły na środek. Po kąpieli pojechaliśmy coś dziabnąć. A potem ruszyliśmy w górę, aby przejść się lewadą. Ale po drodze zatrzymał nas taki widok.
Jesteśmy w miejscowości Ribeiro, tak, Ribeiro Frio, czyli zimna rzeka, o ile dobrze pamiętam. Zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda za mną, bo tam są chmury. Jesteśmy na wysokości chmur. Temperatura w tej chwili spadła do około 18 stopni. Jest cudownie, jest magicznie, jest po prostu niesamowicie. Przepiękna jest ta część Madery, po prostu cudowna. Idziemy zobaczyć na kawałek chociaż lewady, na ile rodzice rzeczywiście dadzą radę wejść, tak żeby zobaczyć, czym to się je, jak to wygląda, poczuć zapach wawrzynowego lasu. No zobaczymy. Miradouro dos Balcões.
A jesteśmy tuż pod chmurami. I powiem wam, że może widok nie jest taki, jaki pewnie, że byłoby wszystko widać, jakby było słońce, ale to jest cudowne, po prostu cudowne. I nie ma nikogo o tej godzinie. W szczycie sezonu. A jest to jedna z takich tras, na które chodzą właśnie osoby, które nie mają siły, żeby wchodzić na takie dłuższe trasy, więc jest to bardzo oblegana trasa. No i ocean. Zawsze jak filmuję w takich miejscach, to zastanawiam się, ile tam na dole jest telefonów i kamer GoPro. A w drodze powrotnej wyszło nam słońce. Do jutra.
Cześć w niedzielę. Ja niestety jestem załatwiona na amen. Dzisiaj w nocy miałam gorączkę, ale nie dam się unieruchomić jakiemuś zwykłemu przeziębieniu. Także jedziemy dzisiaj do Funchal jeszcze raz, dlatego że nie udało nam się ostatnio zobaczyć dzielnicy kolorowych drzwi i ogólnie zwiedzić Funchalu i chcemy dzisiaj na spokojnie po prostu zobaczyć to miasto.
Rua de Santa Maria mieści się w samym centrum Zona Velha, czyli starej części Funchalu. Zrujnowane rybackie i kupieckie domy, pamiętające czasy pierwszych osadników, zostały zagospodarowane przez restauracje. I teraz ta część miasta tętni życiem.
Podobno najlepiej zwiedzać ją wieczorem, kiedy dzieje się tu najwięcej. Otwarte są wszystkie bary i prosto z okienka można napić się ponczy, czyli lokalnego alkoholu z trzciny cukrowej. Spacerując ulicą Santa Maria, dotarliśmy do Largo do Corpo Santo. To tu mieści się kapela do Corpo Santo, czyli XV-wieczna rybacka kapliczka. Z oryginalnego budynku zachował się tylko portal. Niestety nie było dane nam go zobaczyć, bo kapliczka była oczywiście zamknięta.
Ledwo już mówię. Myślałam, że ma papierek przyklejony na sprzedaż i numer telefonu. Spróbujemy jeszcze obejść z drugiej strony. Przepraszam za mój głos, nic nie poradzę. Za dobrze nie jest, aby do samolotu przeszło, bo będzie ciężko 5 godzin w tej klimie. A, taka plaża z tego fortu teraz. Ludzie, którzy tutaj bronili tej wyspy, to się pewnie w grobie przewracają. Ładnie tu, co?
Ładnie, bardzo ładnie.
Fajnie było przyjść do zachodniej części.
Kolonialnie.
No. Zawsze jak na zachód to jest fajnie.
Zawsze jak przypadkowe te trasy zawsze po prostu coś ciekawego znajdzie.
Coś w tym jest, coś w tym jest. Jak się zabłądzi, to się najlepsze miejsca znajduje.
Tak, to tak.
Jak w Barcelonie.
No.
Chcieliśmy odwiedzić katedrę Sé, ale pewnie się domyślacie, co się stało.
Katedra Se, ale niestety nic nie powiemy, jest taka se, bo jest oczywiście zamknięta. Taki klasyk wyjazdowy. Jak mogło się zdarzyć, że będzie zamknięta, to oczywiście, że jest zamknięta.
Więc pojechaliśmy coś wszamać. Niestety gardło wysiadło mi całkiem.
No cześć w poniedziałek. Dzisiaj ostatni dzień, jutro już wylatujemy do domu. Wczoraj niestety nie byłam w stanie za dużo nagrać. Zwiedziliśmy trochę Funchal. Niestety w niedzielę to nie jest najlepszy pomysł, ponieważ jest dosyć pusto, dużo knajp, które są fajniejsze, z których korzystają lokalesi. Jest zamkniętych. Oczywiście sklepy są zamknięte, dużo takich imprez jest zamkniętych. No a poza tym widzicie, jak wyglądam. No jestem rozwalona, ale się nie poddaję. Idziemy zaraz do apteki, kupię sobie ibuprom z czymś tam na zatoki, bo naprawdę dopadło mnie strasznie. Spróbujemy też podjechać na jakieś lewady, żeby zobaczyć, bo tak szkoda tego ostatniego dnia stracić, ale za dużo to ja mówić nie będę. Pewnie nagram po powrocie voice-overy, bo po prostu nie dość, że tego się nie da słuchać, to ja na oczy nie widzę.
Tata postanowił zostać w domu, a my pojechałyśmy w takie miejsce, które jest początkiem kilku fajnych tras. I patrząc na mapę, szukając jakiejś fajnej, niezbyt męczącej trasy, zorientowałyśmy się, że niedaleko mamy do lasu Fanal, który też chciałyśmy zobaczyć.
A, tutaj jest ten las Fanal. Dzisiaj byłoby fajnie, bo dzisiaj jest mgła.
Oho!
Może jedziemy jeszcze?
No!
Więc wsiadłyśmy do samochodu i ruszyłyśmy w drogę. Magiczny Las Fanal znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa Przyrody UNESCO. To ukształtowane przez klimat tego miejsca drzewa wawrzynowe. A ponieważ jest to miejsce, które sięga chmur, pokrzywione pnie i gałęzie drzew, wyłaniające się z gęstej mgły, robią niesamowite wrażenie. Gdy przybyłyśmy na miejsce, mgły nie było, ale po 15 minutach zaczęła nagle schodzić z gór i po chwili doświadczyłyśmy tej owianej wieloma legendami magii.
Tutaj przy drodze są takie paleniska, na których sobie można rozpalić drewno i zrobić też szaszłyki ich, nie? A teraz idziemy zobaczyć fontanny. Nie, teraz idziemy zobaczyć wodospady. Tu pewnie jakieś schody z widokiem, ale mamy schody z widokiem na chmury. Senior rodu został w domu, a seniorka twardo idzie.
Kosodrzewinek.
<laughs> Ania jest na etapie robienia ogródka pod domem. No niestety poddajemy się całą drogę na razie w dół, o ile w dół jeszcze fajnie, chociaż niekoniecznie w sandałkach.
Ale jest super fajne.
Mi się wydaje, że jak my idziemy do tych wodospadów na dół, to one są tam strasznie malutkie na dole. Nie ma sensu.
No, jak z góry wszystko jest, wiesz, malutkie.
No. No. Jakby to z góry spadało, to by były fajne i wielkie.
No.
A tak to szkoda czasu.
<laughs>
Do tego gardło mi zaczęło teraz boleć. Także może lepiej nie ryzykować. Ja jeszcze tę trasę nadrobię, jeszcze tu wrócimy w styczniu z Tomkiem i z Julką.
Papa, Arco do Calheta, papa, dziękujemy. Dzięki, było super.
Wszystko dobre, to się dobrze kończy. Niestety zazwyczaj kończy się szybko. No mój głos jest nadal taki, jaki jest. Katar mi się skończył, o dziwo. O ironio, oczywiście, na czas, na dzień wyjazdu. No ale może to chociaż tyle dobrze, że w samolocie mi będzie łatwiej. Koniec Madery, ale mamy już kupione bilety z Tomkiem na styczeń. Także wrócimy tu na pewno. I no miałam nagrać podsumowanie, no ale jak słychać niestety mnie byłoby to dosyć trudne, tym bardziej, że no nie byłam też sama i było ciężko znaleźć nawet chwilę, żeby spokojnie ponagrywać i tak pogadać do kamery. Nadal nieustannie prosimy, żebyście subskrybowali, polubiali, komentowali, udostępniali. Będziemy bardzo wdzięczni. Do następnego. Pa!
Do zobaczenia, do następnego.
A i zapomniałam, następny odcinek będzie oczywiście już normalny, dwudzionkowy, gdzieś nad jeziorem, na Kaszubach prawdopodobnie. Do następnego!
Idziesz, idziesz. Idziesz, idziesz.
No, zaraz będę kichać znowu.
No, leci za tam, patrz, patrz teraz dwie.
Czy ja jestem na czerwono ubrana?
Tak.
Zostawić go na tydzień samego. Moja roszponka.